Dzień dobry. Przedstawiam test mrożenia zimowego oleju napędowego. Paliwo było mrożone ponad 60 godzin w temperaturze około minus 20 stopni. Tak jak Państwo widzicie, próbki zostały pobrane z 6 stacji paliw najpopularniejszych marek, z wyjątkiem Lukoilu, gdzie z każdej stacji jest po dwie próbki, z wyjątkiem Lukoilu, gdyż tam jest tylko oferowane paliwo olej napędowy standardowy. Jak to wygląda? Że zaczniemy od Lotosu. <clears throat> Lotos standard. Ilość wytrąconej parafiny. Widać coś na dnie, no ale to jeszcze nic. Zobaczymy, co dalej. Lotos Premium. Praktycznie zero osadu, zero parafiny. Shell Standard i Shell Premium. Jak Państwo widzicie, Statoil Standard też jest zauważalna ilość parafiny wykrystalizowanej na dnie. Statoil Premium praktycznie nic nie widać. Nic nie widać. BP Standard. No, coś lekko widać na dnie, jest wykrystalizowana. Przepraszam, BP Premium już jakby troszkę mniej. Orlen Standard. Jest ta ilość tutaj trochę wykrystalizowana, jak Państwo widzicie. Nie wiem, czy to będzie tak widać. Może zobaczymy jeszcze. Trochę tego mleka pływa. Orlen Premium. Podobnie. I Lukoil Standard. No.
I też było widać troszkę tej wytrąconej parafiny. Wnioski można wyciągnąć samemu, co tankować, co nie. Na koniec dodam, że sponsorem tego odcinka nie była żadna z tych stacji paliw, ani żadna z tych marek z branży paliwowej. Do widzenia, pozdrawiam.